Cisza na farmie była inna niż cisza w jej miejskim apartamencie. Tam cisza była pustką, brakiem dźwięku w dźwiękoszczelnych ścianach. Tutaj, w domu jej dzieciństwa, cisza żyła. Trzeszczała starymi deskami podłogowymi, szeleściła wiatrem w gałęziach starej jabłoni i nuciła dalekim echem wspomnień, które Elżbieta próbowała pogrzebać przez ostatnie 15 lat. Wróciła na pogrzeb. 3 dni temu stała nad świeżo usypaną mogiłą, czując na sobie spojrzenia sąsiadów, którzy pamiętali ją jako rezolutną dziewczynkę z warkoczami, a teraz widzieli obcą kobietę w drogim, czarnym płaszczu. Jej ojciec, Jan, odszedł nagle. Zawał serca, w środku pola, tak jak zawsze mówił, że chciałby umrzeć z rękami w ziemi, która go karmiła. Elżbieta czuła się winna. Uciekła stąd zaraz po maturze, uciekła od zapachu obornika, od ciężkiej pracy od świtu do nocy, od milczącej obecności ojca, który nigdy nie potrafił mówić o uczuciach. Komunikował się przez czyny, naprawiony płot, dodatkowa porcja pierogów na talerzu, nowa opona w jej starym rowerze. A ona odpowiadała mu coraz rzadszymi telefonami i drogimi prezentami na święta, które, jak wiedziała, lądowały nieużywane w szafie. Pieniądze były jej sposobem na zagłuszenie wyrzutów sumienia. Zbudowała sobie życie w szklanej wieży korporacji, gdzie relacje były transakcjami, a sukces mierzono w cyfrach na koncie. Była w tym dobra. Ale teraz, stojąc w pustej kuchni ojca, gdzie wciąż unosił się zapach ziół i kawy, czuła się jak bankrut. Prawnik powiedział, że wszystko jest jej. Cała farma, dom, ziemia. Sugerował szybką sprzedaż. Deweloperzy już dzwonili, oferując kwoty, które przyprawiały o zawrót głowy. To była jej przepustka do jeszcze wyższego piętra w szklanej wieży. Musiała tylko posprzątać, uporządkować rzeczy, zamknąć ten rozdział. Zaczęła od domu, metodycznie pakując ubrania ojca, przeglądając stare rachunki, wyrzucając puste słoiki. Każdy przedmiot był jak mały wyrzut. Każda fotografia na ścianie on, młody i silny, trzymający ją na ramionach, była cichym oskarżeniem. W końcu został ostatni bastion jego świata, miejsce, do którego jako dziecko bała się wchodzić sama, stodoła. Ogromna, drewniana budowla paczniała kurzem, sianem i czasem. Promienie słońca wpadały przez szpary w deskach, tworząc na klepisku świetliste pasy, w których tańczyły miliardy drobinek kurzu. Wszystko było na swoim miejscu, tak jak zapamiętała. Narzędzia wisiały równo na ścianach, stary traktor stał pod plandeką, a w kącie leżały puste worki po paszy. Ojciec był człowiekiem porządku. Zaczęła sprzątać, bez emocji, jakby wykonywała kolejne zadanie w projekcie. Zamiatała klepisko, zdejmowała pajęczyny, układała stare liny. Praca fizyczna była ukojeniem. Pozwalała nie myśleć. Po kilku godzinach dotarła do starego warsztatu w rogu stodoły.
Stół ciesielski pokryty był warstwą trocin. Pod nim stały drewniane skrzynie. Gdy przesunęła jedną z nich, zauważyła, że deska podłogowa pod nią jest luźna. Nie była spróchniała, po prostu nie była przybita. Ciekawość wzięła górę nad zmęczeniem. Podważyła deskę palcami. Otworzyła się jak wieko, ukazując niewielką, pustą przestrzeń. A w niej, owinięte w naoliwioną szmatkę, leżało metalowe pudełko po herbacie. Serce zabiło jej mocniej. Wiedziała, że to nie były oszczędności. Ojciec nie ufał bankom, ale jeszcze mniej ufał skrytkom w podłodze. Trzymał pieniądze w sejfie w domu. Ostrożnie wyjęła pudełko. Było cięższe, niż się spodziewała. Wróciła z nim do domu, usiadła przy kuchennym stole i otworzyła je. W środku nie było pieniędzy. Były listy. Dziesiątki listów, przewiązanych wyblakłą wstążką. Były też zdjęcia. I mała, złożona na czworo metryka urodzenia. Ręce jej drżały, gdy rozwiązywała wstążkę. Pismo na kopertach było kobiece, staranne, ale czasem rozchwiane, jakby pisane w pośpiechu lub przez łzy. Wszystkie były adresowane do jej ojca, na adres skrytki pocztowej w sąsiednim miasteczku. Zaczęła czytać pierwszy z góry. Data była sprzed 8 lat. Janku, piszę do ciebie, bo nie wiem, do kogo innego mogłabym się zwrócić. Antek znowu jest chory, a ja nie mam na leki. Wiem, że obiecałam nie prosić o nic więcej niż to, co ustaliliśmy, ale on tak kaszle w nocy. Spojrzał na mnie dzisiaj i zapytał, czy jego tatuś jest aniołem w niebie. Co miałam mu powiedzieć? Przesyłam ci jego nowe zdjęcie. Rośnie jak na drożdżach. Ma twoje oczy, Janku. Dokładnie te same. Elżbieta poczuła, jak z jej płuc uchodzi powietrze. Antek. Tatuś. Zdjęcie. Sięgnęła po plik fotografii. Na pierwszej był noworodek. Na kolejnej roczny maluch stawiający pierwsze kroki. Potem przedszkolak z plecakiem, a na ostatnim zdjęciu chłopiec, może sześcioletni, uśmiechał się nieśmiało do obiektywu. Miał ciemne, kręcone włosy i oczy jej ojca. To było jak uderzenie. Ten sam spokojny, lekko smutny wzrok, który znała z każdego poranka przy śniadaniu. Czytała list za listem, a przed jej oczami rozwijała się historia, o której nie miała pojęcia. Historia miłości jej ojca do kobiety o imieniu Ewa. Historia sekretu, który nosił w sobie przez lata. Z listów wynikało, że poznali się krótko po śmierci matki Elżbiety. To był krótki, intensywny romans. Ewa zaszła w ciążę, ale bała się.
Bała się, jak zareaguje wieś, jak zareaguje ona, Elżbieta, wtedy nastolatka w żałobie. Zniknęła, zostawiając tylko list. Ojciec szukał jej, ale bezskutecznie. Odnalazła go dopiero po kilku latach, gdy potrzebowała pomocy. Zgodził się ją wspierać finansowo pod warunkiem, że nikt się nie dowie. Bał się, że prawda zniszczy jego relację z jedyną córką, która i tak już się od niego odsuwała. Każde słowo w listach Ewy było przesiąknięte desperacją i miłością do syna. A każda odpowiedź ojca, której kopię również tam znalazła, pisana jego topornym, ale czytelnym pismem, była pełna bólu i bezsilnej tęsknoty. Chciałbym go zobaczyć, Ewo. Chociaż raz. Stanąć z daleka i popatrzeć, jak gra w piłkę. W ostatnim liście od niego, sprzed roku, dołączył akt notarialny. Połowa gospodarstwa była przepisana na Antoniego Jana Kowalskiego, jej przyrodniego brata. Elżbieta siedziała nieruchomo, a łzy płynęły jej po policzkach. To nie była wina. To był żal. Żal za lata, które straciła, budując mury między sobą a ojcem. Żal za niego, za jego samotność, za sekret, który go przygniatał. Wszystkie te lata myślała, że jego milczenie było dezaprobatą dla jej wyborów. A on po prostu nie wiedział, jak podzielić się swoim złamanym sercem. Wzięła do ręki metrykę urodzenia. Antoni Jan Kowalski. Urodzony w szpitalu powiatowym. Syn Jana Kowalskiego i Ewy Malinowskiej. Miał teraz 7 lat. Musiała go znaleźć. To nie było już pytanie, czy powinna. To był imperatyw, ostatnia rzecz, jaką mogła zrobić dla ojca. I dla siebie. Zaczęła od skrytki pocztowej. Była wciąż aktywna. Zostawiła w niej list, prosty i szczery. Nazywam się Elżbieta Kowalska, jestem córką Jana. Znalazłam listy. Chciałabym poznać ciebie i Antka. Proszę, skontaktuj się ze mną. Czekała 3 dni. Każdy dzwonek telefonu przyprawiał ją o palpitację serca. W końcu, czwartego dnia wieczorem, zadzwonił nieznany numer. Głos w słuchawce był cichy i niepewny. To była Ewa. Spotkały się w małej kawiarni w miasteczku. Ewa była kobietą po 40, ze zmęczonymi oczami i śladami trosk wyrytymi wokół ustęp. Opowiedziała jej resztę historii. O tym, jak poznała nowego mężczyznę, Marka. Miał być dla niej oparciem, a stał się kolejnym ciężarem. Nie pracował, pił, był zazdrosny o przeszłość i o pieniądze, które Jan regularnie przysyłał na Antka. On nie wie, że Jan nie żyje, wyszeptała Ewa. Boi się, co będzie, jak pieniądze przestaną przychodzić. Marek, on nie jest dobry dla Antka. Krzyczy na niego, mówi, że jest ciężarem. Elżbieta poczuła zimny dreszcz. Obraz małego chłopca z oczami jej ojca, żyjącego w strachu, był nie do zniesienia. Chcę go poznać, powiedziała stanowczo.
I chcę wam pomóc. Ewa się zawahała, ale w końcu się zgodziła. Następnego dnia Elżbieta pojechała pod wskazany adres. To była obskurna kamienica na obrzeżach miasta. Mieszkanie było małe i zaniedbane. W progu powitał ją Marek, postawny mężczyzna o naburmuszonej twarzy i nieufnym spojrzeniu. Pachniał wczorajszym alkoholem. Za jego plecami, wciśnięty w kąt pokoju, stał mały chłopiec. Był chudy, blady i patrzył w podłogę. To był on. Antek. Elżbieta przykucnęła i uśmiechnęła się delikatnie. Cześć, Antek. Jestem Ela. Byłam przyjaciółką twojego taty. Chłopiec nie odpowiedział. Spojrzał tylko na nią na ułamek sekundy, a ona znów zobaczyła te oczy. Marek prychnął. Taty? Ten facet tylko wysyłał pieniądze. Tyle z niego było ojca. Napięcie w pokoju można było kroić nożem. Elżbieta zignorowała go i skupiła się na chłopcu. Wyjęła z torby mały, drewniany model traktora, identyczny jak ten, który stał w stodole. Kupiła go rano, pod wpływem impulsu. Twój tata miał taki sam. Naprawdę. Nauczył mnie na nim jeździć, jak byłam mała. Podała mu zabawkę. Antek niepewnie wyciągnął rękę i wziął ją. Jego małe palce prześlizgnęły się po gładkim drewnie. Na jego twarzy pojawił się cień zainteresowania. To był mały przełom, ale Marek natychmiast go zniszczył. Nie potrzebujemy jałmużny, warknął, wyrywając chłopcu traktor. Czego ty tu w ogóle chcesz? Spadkobierczyni się znalazła? Chcesz nam zabrać to, co się należy? W tym momencie Elżbieta zobaczyła na ramieniu Antka, gdy podciągnął mu się rękaw, duży, fioletowy siniak. Coś w niej pękło. Cały jej korporacyjny chłód, cała jej emocjonalna zbroja rozpadła się w pył. Wstała, a jej głos był zimny jak stal. Chcę zobaczyć, czy mojemu bratu nie dzieje się krzywda, powiedziała, patrząc Markowi prosto w oczy. A teraz oddaj mu tę zabawkę. Zaskoczony jej tonem, cofnął się o krok. Ewa stała w drzwiach kuchni, blada jak ściana. Elżbieta wiedziała, że musi działać szybko. Tego samego dnia skontaktowała się z prawnikiem, tym samym, który zajmował się spadkiem po ojcu. Opowiedziała mu wszystko. Pokazała listy, akt notarialny, opisała warunki, w jakich żyje Antek. Starszy mężczyzna słuchał w milczeniu, a jego twarz tężała z każdą minutą. To zmienia postać rzeczy, powiedział w końcu. Mamy podstawy, by walczyć o opiekę. Jan chciał dla tego chłopca przyszłości. Zabezpieczył go.
Nie możemy pozwolić, by ten człowiek to zniszczył. Rozpoczęła się walka. Brudna i wyczerpująca. Marek, gdy dowiedział się o testamencie i zamiarach Elżbiety, wpadł w furię. Próbował zastraszyć Ewę, by zeznawała przeciwko Elżbiecie. Twierdził, że jest chciwą karierowiczką, która chce zagarnąć cały majątek i pozbyć się problemu. Elżbieta wykorzystała wszystkie swoje zasoby. Pieniądze, które kiedyś miały kupić jej spokój ducha, teraz służyły do walki o życie chłopca, którego ledwo znała, ale już kochała jak własnego brata. Wynajęła najlepszych prawników, opłaciła psychologa dziecięcego, który miał porozmawiać z Antkiem. Punktem kulminacyjnym była rozprawa sądowa. Sala była duszna i cicha. Elżbieta siedziała wyprostowana, czując na sobie nienawistne spojrzenie Marka i przestraszony wzrok Ewy. Wiedziała, że wszystko zależy od jej zeznań. Gdy została wezwana, mówiła spokojnie i rzeczowo. Opowiedziała o swoim ojcu, o jego samotności i tajemnicy. Przyznała się do własnych błędów, do tego, że go opuściła, że nie potrafiła go zrozumieć. Nie próbuję udawać, że byłam idealną córką, mówiła, a jej głos lekko drżał. Ale wiem, że mój ojciec kochał tego chłopca. W każdym liście, w każdym przekazie pieniężnym, w tym akcie notarialnym, kryła się miłość i troska, której nie potrafił okazać inaczej. Chciał dla niego bezpieczeństwa. Chciał dla niego przyszłości. Ja nie chcę jego ziemi dla siebie. Chcę ją zachować dla Antka. Chcę dać mu dom, którego nigdy nie miał. Chcę dać mu rodzinę, której oboje zostaliśmy pozbawieni. Mówiła prosto z serca, bez korporacyjnego żargonu, bez masek, które nosiła na co dzień. Mówiła jako córka, która w końcu zrozumiała swojego ojca i jako siostra, która chciała chronić swojego brata. Decydująca okazała się opinia psychologa. Antek, w bezpiecznym otoczeniu gabinetu, otworzył się. Opowiedział o krzykach, o strachu, o tym, jak Marek zamykał go w pokoju. Narysował dwa obrazki. Na jednym był mały chłopiec w ciemnym pokoju, a za drzwiami stała duża, groźna postać. Na drugim rysunku ten sam chłopiec trzymał za rękę uśmiechniętą kobietę na tle domu z wielką stodołą, a nad nimi, na niebie, świeciło słońce z twarzą mężczyzny. To ja, ciocia Ela i tatuś w niebie, wyjaśnił. Wyrok był jednoznaczny. Sąd przyznał Elżbiecie tymczasową opiekę nad Antkiem, a Markowi nałożył zakaz zbliżania się. Ewie zalecono terapię i przyznano prawo do nadzorowanych widzeń, dając jej szansę na odbudowanie swojego życia i relacji z synem, z dala od toksycznego partnera. Gdy wychodzili z sali sądowej, Antek, który przez cały czas był cichy i spięty, zatrzymał się. Spojrzał na Elżbietę swoimi wielkimi, poważnymi oczami i po raz pierwszy sam z siebie sięgnął po jej dłoń. Jego mała rączka wsunęła się w jej dłoń i ścisnęła ją mocno. Pojedziemy teraz do domu?
Zapytał cicho. Łzy napłynęły Elżbiecie do oczu. Ścisnęła jego dłoń jeszcze mocniej. Tak, kochanie. Jedziemy do domu. Minął rok. Farma tętniła życiem, jakiego nie widziała od lat. Elżbieta nie sprzedała ani skrawka ziemi. Zrezygnowała z pracy w korporacji, znajdując stanowisko, które pozwalało jej pracować zdalnie. Szklaną wieżę zamieniła na ganek z widokiem na pola. Jej życie zwolniło, nabrało kolorów i sensu. Antek rozkwitł. Strach w jego oczach zastąpiła ciekawość i radość. Biegał po podwórku, ganiając kurczaki, pomagał w ogrodzie i zadawał setki pytań. Jego śmiech wypełniał dom, wypełniając ciszę, która kiedyś tak bardzo ciążyła Elżbiecie. Chodził do miejscowej szkoły, znalazł przyjaciół. Wieczorami siadali razem na ganku, a ona opowiadała mu o ich ojcu. O tym, jak potrafił naprawić wszystko, jak uczył ją rozpoznawać gwiazdy i jak robił najlepszą na świecie szarlotkę. Pewnego popołudnia, gdy sprzątali razem stodołę, teraz już nie miejsce duchów, ale plac zabaw i warsztat, Antek znalazł stary, drewniany konik na biegunach, którego ojciec zrobił dla Elżbiety, gdy była mała. Usiadł na nim i zaczął się bujać, a skrzypienie drewna było jak melodia z przeszłości. Ciociu Elu? Odezwał się. Tak, skarbie? Czy tatuś patrzy na nas teraz? Elżbieta podeszła do niego i pogłaskała go po kręconych włosach. Spojrzała w górę, na promienie słońca wpadające przez szpary w dachu. Myślę, że tak, odpowiedziała cicho. I myślę, że jest bardzo szczęśliwy. W tamtej chwili zrozumiała wszystko. Odkrycie w stodole nie tylko zmieniło jej życie. Ono jej dało. Prawdziwe życie, zbudowane nie na sukcesie i pieniądzach, ale na miłości, odpowiedzialności i więzi, która okazała się silniejsza niż śmierć. Nie odziedziczyła tylko ziemi. Odziedziczyła szansę na odkupienie i na stworzenie rodziny. W ciszy starej stodoły, w śmiechu małego chłopca, w końcu odnalazła swojego ojca i siebie samą. Znalazła dom.